Duchy w Szczecinie, duchy muzeum, duchy w muzeum, muzealne duchy. Czy duchy istnieją naprawdę?
Oczywiście, że naprawdę istnieją. Tylko że pokazują się rzadko, tylko w nocy i w związku z tym wiedzą o nich tylko wytrawni muzealnicy. Każdy budynek ma swojego ducha. Budynek w Ratuszu Staromiejskim jest chyba najbardziej znany z duchów, bo to najstarszy budynek muzealny w Szczecinie, średniowieczny Ratusz Staromiejski. I ponoć w Ratuszu Staromiejskim straszy Czarna Jolka. To postać znana z legend. Ona była posądzona o czary. Była piękna, miała czarne, krucze włosy i stąd nazywana była Czarną Jolką. Posądzona o czary, skazana na ścięcie, została uratowana przez miejskiego kata. Ale warunkiem tego uratowania było zamążpójście Jolki za kata. Jolka zgodziła się i stała się po jego śmierci oficjalnym katem miejskim. Ale na tym nie koniec. W którymś momencie skazanym był młody szczecinianin. I Czarna Jolka miała dokonać wyroku. I zrobiła to, co poprzednio jej mąż. Uratowała skazańca. I yy, została jego drugą żoną. Sielanka trwała krótko, bo młodzieniec okazał się niewierny, a żeby swoje grzechy zmazać, posądził właśnie Jolkę o czary, o powrót do wcześniejszych grzechów i do wcześniejszych nieprawidłowości. I niestety Jolka została ponownie skazana na ścięcie i wyrok został wykonany przez jej drugiego męża. I odtąd Czarna Jolka straszy w starym ratuszu. Czasem słychać gwizdy wiatru, czasem słychać jakieś skrzypienie podłogi i wtedy portierzy wiedzą, to na pewno przyszła Czarna Jolka.